Five Nights at Freddy's. Gra pełna fabuły. Gra dekady. Od 2014 do 2022. Najlepiej sprzedający się horror na ziemi. Znają go osoby w przedziale od 3 do 30 lat najczęściej. Ten horror jest pełny fabuły. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Miłosz_Miłek, a to jest Teorie z Five Nights at Freddy's. Dzisiaj powiemy sobie, kim jest Golden Freddy i kto go opętuje. Więc dobra. William Afton to już wam mówiłem, kto to jest. Gość z problemami psychicznymi. Miał swoją pizzerię Fredbear's Family Diner i Henry też miał swoją pizzerię Fredbear's Family Diner. Ale tutaj skupimy się na pizzerii Williama Aftona. Jego starszy syn, Michael Afton, zaproponował swoim kumplom na urodziny swojego młodszego brata, żeby go nawiedzać i żeby mu zrobić niezapomniane te urodziny, a wcześniej w domu sam go straszył. A oto i młodszy syn, Ivan Afton, Crying Child czy Bite Victim. No i on wiecznie po prostu płakał, bo wiecznie się bał tego swojego brata i panicznie się bał animatroników. A na jego urodzinach został zabity przez własnego brata, czyli Michaela Aftona. Został włożony do paszczy, a łzy małego Iwana stworzyły zwarcie w sprężynach u Fredbeara. A tutaj mamy w tyle Spring Bonniego, czyli Springtrapa tak jakby. No i szczęki się zamknęły i odgryzły młodemu Iwanowi płat czołowy.
Potem William przeniósł swojego syna do Golden Freddy'ego. W poprzednim odcinku mówiłem, że było 5 ofiar, ale tak naprawdę było 6. William, żeby zatuszować swoje morderstwa, zabił swojego syna, zgłosił swojego syna jako zaginionego. On już wtedy wiedział, jak działa Remnant, bo wiedział od Baby, co dowiecie się może w następnym odcinku. I przyniósł go, położył go obok niego, bo to nie była marionetka. Bo nie pamiętam, gdzie to było. Aha, chyba w jakiejś tam minigierce z FNAFa 2, że marionetka daje tak jakby maski martwym dzieciom, a w ułamku sekundy na środku pojawia się właśnie piąte dziecko i wyskakuje Golden Freddy. Znaczy jumpscare Goldena. No więc tak, Remnant wskakuje sobie do tego. Znaczy dusza wskakuje sobie do Golden Freddy'ego. No i tworzy się Remnant. I to w sumie tyle na ten odcinek. Więc właśnie to było opętanie przez Golden Freddy'ego. No i jeszcze mogę powiedzieć o Michaelu. Bo to on jest we wszystkich pizzeriach. No tak, we wszystkich i szuka swojego brata. Szuka go w FNAFie 1, w FNAFie 2, a w FNAFie 4 on już go nie szuka, tylko on jest po prostu tym głównym bohaterem, to ten dzieciak w tym pokoju. To jest jakby pokój tego właśnie, nie Michaela, tylko Bite Victima i no i tam też właśnie William odwzorował pokój z Bite Victima i stworzył coś w rodzaju testowania psychiki dzieci. I tam na przykład w ramach kary włożył Michaela. No i tam go straszyły te animatroniki i tak dalej. No i to jest ogólnie FNAF 4, więc kurde, udało mi się w 5 minut wyjaśnić całego FNAFa 4. To nieźle. Czy no nie w sensie fabułę FNAFa 4. Nie wszystkie animatroniki dalej, tylko po prostu fabułę. Aha, no i pewnie się zastanawiacie, dlaczego w takim razie. No bo te animatroniki Nightmare, które straszą Michaela, to są animatroniki z Fredbearsów i no bo też tam nie tylko jest Spring, Bonnie i Fredbear, tylko też tam są zwykłe animatroniki.
I dlatego on też się boi tych. No ale dobra, Baby sobie zostawimy na następny odcinek. Karolek niedługo wraca, nagramy FNAFa Security Breach. No więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, zostawcie subika i lajka. No i cześć!